Cześć, witam Cię na prezentacji nietuzinkowego Fiata 500L w eleganckim czarnym kolorze. Jeżeli potrzebujesz auto z prostym silnikiem, czterocylindrowym, bez turbiny, z tanim serwisem, z naprawdę łatwą obsługą, takiego auta już nie znajdziesz, bo takich silników już nie ma. A jest to bardzo udana jednostka Fiata, która idealnie nadaje się do instalacji gazowej, więc auto rodzinne, minivan, podwyższane, to jest właśnie 500L. Mamy spory bagażnik, wysoko się siedzi w tym samochodzie, przeszklone słupki. Jeżeli chcesz jeździć bardzo tanio, montujesz instalację LPG, kamera cofania, czujniki parkowania, elegancki czarny kolor, przesuwna kanapa z tyłu, ale również składana w tak zwaną walizeczkę. Tak samo druga strona. Także pełno miejsca z tyłu. Jeszcze zobaczmy przód, loga 500, tempomat, czujnik zmierzchu, deszczu, 49 tysięcy kilometrów, elektryczne lusterka i składane, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa. Patrzcie, jak sobie tutaj fajnie siedzę, wszystko widzę dookoła, wysoko się wsiada. Fajne, przestronne auto, dużo miejsca i klik, odpalamy 4 cylindry, brak jakiejkolwiek turbiny, nawigacja, CarPlay, kamera cofania. Także zapraszam do GP Nysa po ten samochód.